Jestem Krzysiek. Ukończyłem niedawno trzeci rok, w sensie ukończyłem licencjat z turystyki i rekreacji na naszym poznańskim Uniwersytecie UAM. Tak naprawdę zaczęło się to gdzieś w okolicach szkoły gimnazjalnej. Wtedy miałem założony swój pierwszy stały aparat i leczenie było prowadzone przez około rok i później ono po prostu nie zostało dokończone. Plan był taki, żeby doprowadzić ten uśmiech do takiego stanu, żebym ja był zadowolony i żebym mógł się po prostu śmiało uśmiechać bez żadnych kompleksów, czy też przemyśleń, czy ten uśmiech na pewno jest dobry, czy na pewno jest ładny. Jakby nie patrząc, jest to inwestycja taka długoterminowa. Zęby nie prostują się z dnia na dzień, tylko gdzieś tam trzeba poświęcić trochę czasu, ale po prostu zawsze jest łatwiej, przyjemniej, jakoś człowiek po prostu czuje się pewniej siebie, jak ten uśmiech jest ładny. Jak najbardziej zauważyło kilka osób moment, kiedy ściągnąłem aparat stały i przeważnie właśnie były to te gdzieś tam uwagi, że właśnie szkoda, że go ściągnąłem, bo wyglądał bardzo fajnie. Jak najbardziej jestem zadowolony, jeżeli chodzi o tą inwestycję.
Getting closer every day. Getting closer every day. Hey, hey, every day. Every day. Oh, hey, hey, every day. Oh.